Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. My już tutaj jesteśmy zwarci i gotowi zaprowadzić Igusię do przedszkola. Ja właśnie ubieram Antosia, Igusia już tam też się szykuje, ubiera buty.
Ja już ubrałam.
Ubrałaś? No to czekaj, mama ubiera dla Antosia buciki i już idziemy, dobra? Taka jest dzisiaj pogoda, bardzo chyba deszczowa będzie. Zobaczymy, na razie mamy w pół do ósmej, więc y, ta pogoda może się... Ej! Ta pogoda może się jak najbardziej zmienić. Więc nakładam jeszcze Antosiowi... Oj! Bluzkę. Bluzę z kapturem. Siedź, Antoni! Dawaj rączkę. I ruszamy. Mamy w pół do ósmej. Zanim zejdziemy do szkoły, zanim yy, do szatni. A. I jesteśmy gotowi. Zapniemy jeszcze Antosiowi muniala, żeby nie, nie zgubił. Puść, puść, puść. Proszę. O! Antoś gotowy. Bierzemy, bierzemy pampera do wyrzucenia. Zobaczymy, jak tam Igusia. Iga, gotowa jesteś? Oj, gdzie to światło? A. Czekaj. Iga gotowa.
No jeszcze.
W tych butach idziesz?
Hmm?
Yy, w, Jord- w Jordanach. W Jo- Jordanach. Pokaż plecaczek, jaki masz plecaczek. Piciu jest, piórnik jest. Dobra, Igusia gotowa.
On ja lałaś piciu?
Nalałam ci wody, jak będziesz chciała pić, to będziesz piła.
A a.
E, mama jeszcze tylko musi... Trzymaj. Mama musi jeszcze sobie buty założyć i wyciągnąć spacerówkę Antosia.
Ja mogę wyciągnąć.
Nie, ty nie dasz rady, bo tam ona jest w garażu i tam stoi taty Suzy. E, I ona jest na stojaku i tam trzeba właśnie przeprowadzić tą spacerówkę inaczej. Że idziesz do zerówki?
Mhm. Mhm.
Tak?
Mhm.
No to dobra. To idę odprowadzić Igusię już do przedszkola.
Mama.
Nie do przedszkola, tylko do zerówki już. Jaki tu spokój, la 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 la.
Oczywiście żartowałam. Chciałabym tak zaśpiewać na poważnie, ale niestety się nie da. Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu. E, wczoraj nic nie nagrywałam, po prostu jakoś Antoś mi na to nie pozwolił. Dzisiaj jest podobnie, ale już mówię, nie no, chociaż przy tym śniadaniu, jak o teraz on je i nic nie mówi, to chociaż coś nagram. No, także dziewczyny już drugi dzień poszły do szkoły. E, Michalina co prawda wczoraj miała rozpoczęcie roku, więc tam po dwóch godzinach wróciła, bo jeszcze była msza w kościele i tak dalej. E, apel, spotkanie z wychowawcą, więc ona tam dwie godzinki wróciła. E, Igę odebrałam po pięciu godzinach i tak na razie będzie. Dopóki nie wrócę do pracy, to Iga będzie w zerówce do tej dwunastej czterdzieści, dwunastej pięćdziesiąt dokładnie. E, I ją dwunasta pięćdziesiąt właśnie odbieram. E, no, także wczoraj po pierwszym dniu powiedziała, że jest bardzo fajnie, zadowolona, wróciła do tych swoich koleżanek, kolegów. E, no i dzisiaj powiem szczerze, drugi dzień bez problemu jakoś wstała i poszła e, do, przedszko- do już przed, nie przedszkola, tylko zerówki. No, a my tu z Antosiem jemy. Antoś trochę jest, no nie trochę, no jest bardzo krzykaty teraz. Strasznie mu te zęby dokuczają. E, widać, że mu tam, no myślę, że już będą się wyrzynać, chociaż no kurczę, już osiem miesięcy, on jeszcze tych zębów nie ma. Ale widać, że mu strasznie dokucza. E, wszystko bierze do buzi, wszystko gryzie, paluchy. Jak nie ma nic pod ręką z zabawek, to wtedy idą pięści e, w dziąsła i je gryzie. Smaruję trochę mu tą maścią taką, ale to tak na chwilę, takie ukojenie na chwilę tylko. No, także tak to wygląda. Słuchajcie, moje ostatnio Wam pisałam, bardzo dziękuję za te komentarze z życzeniami. Eee, bardzo, bardzo dziękuję. Sobota urodzinowa jakoś mi minęła, słuchajcie. Eee, niespodziankę od dziewczyn, bo e, nie spodziewałam się. Wstałam rano, a tu taki torcik, e, świeczki, e, dziewczynki złożyły mi życzenia, oczywiście dostałam też prezent. E, miałam też gości, nie powiem, e, nawet nie wiem, czy to wszystko złapię. Takiego pięknego e, tutaj kwiata dostałam jednego. E, tutaj drugi w tej białej doniczce, azalia boda-, bodajże, jak dobrze pamiętam. E, zestaw kosmetyków e, również do włosów dostałam. E, no i oczywiście takie butelkowe, musujące, wiecie o co chodzi. E, no i, i tak jakoś minął nam dzień, pojechałyśmy z dziewczynami jeszcze na obiad, na lody. E, No i miałam, miałam trochę, miałam tutaj trochę tych, yy, koleżanki mnie odwiedziły. No i słuchajcie, niespodzianka największa, bo Marcin w tej chwili jest w trasie, a tutaj o drugiej w nocy musiałam po niego jechać. Więc się okazało, że też zjechał, zrobił mi niespodziankę. Oczywiście przyjechał tylko na niedzielę, bo w poniedziałek miał rozładunek i jechał dalej. Jeszcze Marcin tydzień w trasie jest. Ale niespodzianka fajna, spędziliśmy razem niedzielę. E, zabrał mnie też na motocykl, pojechaliśmy, zrobiliśmy sobie taką wyprawę e, Reda, Władysławowo, e, Władysławowo, Karwia, Jastrzębia Góra i tutaj wróciliśmy takie naokoło przy morzu. E, wypiliśmy sobie kawkę, pogadaliśmy, posłuchaliśmy muzyki e, przez interkomy, no i wróciliśmy do domu. Trochę się denerwowałam, bo tutaj Michalinka została z tym e, naszym Antosiem, ale słuchajcie, zajeżdżamy do domu, chyba dwóch godzin nas nie było. E, zajeżdżamy do domu i Michalina do mnie mówi, że Antoś właśnie wstał. Także całą tą naszą podróż on przespał. Michalinka miała taki, e, taką spokojną głowę, e, a żebym e, ja też wiedziała, że on tyle będzie spał, to też bym miała taką spokojniejszą głowę. No i tak nam wtedy też niedziela minęła. E, obiad, e, obiad i, i no i co, wieczór, wieczór posiedzieliśmy coś tam. No i w poniedziałek rano musiałam Marcina zawieźć, ale, ale fajnie, że się zobaczyliśmy chociaż na tą niedzielę. Niespodzianka była e, i e, no i teraz w sumie tylko pięć dni i też wraca, e, wraca na cały tydzień. No, także e, weekend bardzo miły i sobota i niedziela. No i z, zaczął ten wrzesień, pierwszy września, czas do szkoły, ale ogarniamy tu z Antosiem. Nie? Coś jeszcze? Nie? Dzisiaj zniosłam dla Antosia fotelik, bo już chłop nasz ma dziewięć kilo, a może i nawet więcej. Więc już przyniosłam, bo mam e, właśnie taki fotelik samochodowy, bo na razie Antoś jeździ w tym e, od wózka, nosidełku tym. A tutaj mam już fotelik taki samochodowy, tylko zdjęłam z niego pokrowiec, e, bo chciałam go wyprać, bo ogólnie fotelik jest po Idze. Dobrze, że siwy kupiłam, bo teraz ten, co Iga jeździ, to jest różowy, więc dla Antosia już się nie przyda. Nie, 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 Antosiu. A ten jest właśnie taki siwy cały, więc właśnie go wyprałam, już się wysuszył. Zjem to śniadanie i wtedy usiądę. Czy ja go z powrotem założę jakoś, wiecie, te pasy, przekładanie i tak dalej. Mam nadzieję, że mi się uda. E, chcesz jeszcze mleczko?
Nie chcesz, to nie. Dobra, teraz mama zje, a ty pójdziesz na matę się pobawić. Miałam wam nagrać, jak yy, składam ten fotelik, ale powiem szczerze, że miałam taką zagwozdkę. Yy, kurczę, ze złożeniem tego, z tymi pasami miałam najgorzej, bo to wszystko tak naprawdę poodpinałam i wiecie, no był problem. Yy, I jeszcze w międzyczasie poszłam po Igusie do przedszkola. No i tak się prezentuje ten yy, fotelik. I ogólnie on jest fajny, bo ja go nie będę musiała wypinać. On jest tutaj na izofiksy. Yy, o, na izofiksy, plus jeszcze dodatkowo jest takie montowanie. Tutaj z tyłu wam pokażę. Eee, gdzie to jest? Gdzieś to mi tam wpadło dalej, ale chodzi o to, że jeszcze ja dodatkowo w bagażniku mam taki hak. O, tutaj on się prze, przesunął się po prostu, muszę go tam do tyłu. I ten hak jeszcze tam za, zaczepiam w, w bagażniku. I wtedy on się na izofiksach i na tym haku właśnie tam e, ten fotelik trzyma, a tu Antosia trzymają e, pasy. Fajnie, Antoś? Fajny wózeczek, ten nie wózeczek, tylko fotelik. Fajny fotelik, Antoni. Będziesz już takim jeździł teraz. I on jeszcze fajnie, bo on się rozkłada. Ma cztery pozycje. W tej chwili jest taka bardziej właśnie pozycja leżąca dla niego. A później tylko tutaj mam taką dźwignię i go prostuję. O, i teraz, i wtedy on sobie tak bardziej pionowo siedzi. Ale to pionowo to dopiero później. Teraz tylko w tej pozycji leżącej. O. No, także jest super. Już nie będę musiała tego fotelika wypinać. Ale jeszcze yy, zanim go wepnę, to muszę kupić spacerówkę, żeby po prostu go z tego fotelika przekładać do spacerówki i tyle. No i teraz, Antoś, zostajesz tutaj na parę godzin, siedź sobie w tym foteliku, a ja idę. <laughs> Nie no, oczywiście żartowałam. E, dobra, odpinamy cię, Antoś, i idziesz sobie na matę, a ten fote-, fotelik jeszcze niech sobie dosycha, bo ja te pasy y, nie mogłam ich tak całkowicie u-, y, y, no, wyciągnąć. I chodź. I po prostu... Ach. No, tych, tych pasów tak za bardzo nie mogłam całych wyciągnąć, żeby je wyprać, więc musiałam je tak trochę e, szmatką e, wyczyścić. No i gitara, a ja taka znowu roztrzepana. Okej, Antoni, proszę.
Połóż się troszeczkę. O. Dobra, Igusia przyprowadzona, ja może bym kawę chyba... Yy... A, sobie zrobiłam te elektrolity. Dobra, napiję się trochę elektrolitów i biorę się za obiad. Antosiowa zupka już tutaj ładnie bulgocze. I, i zupka będzie zaraz. O. I słuchajcie, my jesteśmy już po obiadku i teraz sobie, jak to się mówi, e, chwilka, nie, pięć minut dla słoninki, nie, piętnaście minut dla słoninki, <laughs> nie wiem, kurczę, nie pamiętam. Ale coś w ten deseń, że po prostu po obiedzie trzeba odpocząć, więc my się podłożyliśmy tutaj na rogóweczkę. O, Antoś, mówisz, że nie? Nie idziemy spać? Ty nie idziesz spać? Mi się wydaje, że ty jesteś zmęczony. Antek, no co ty? Idziemy spać? Nie, nie idziemy spać. Idziemy na malutką drzemkę, taką tyci, tyci, tyci. Okej? Antoś już tutaj kręci roga w pieluszce. Ja się też na chwilę położyłam, nie wiem, jak on zaśnie, to zaśnie, a mnie nabrała ochota na kawę. Ale no muszę go, kurczę, troszeczkę tak pomiziać i, i on zaśnie sobie, nie? No, zaraz Michalinka ze szkoły wraca. Tak? Antosiu? Jeszcze tutaj chyba wam nie pokazywałam. Jednak nie poleżałam sobie, no. Nie poleżałam sobie, Antosia położyłam do łóżeczka i on tam właśnie zasnął. A ja idę tutaj sobie, zrobiłam właśnie kawę. I idę tutaj zobaczyć, co tu u nas się dzieje, bo chyba z tej strony wam jeszcze nie pokazywałam, co tu się dzieje. A więc tak jak tutaj widzicie, tą całą długo, tą całą długość tutaj, gdzie ja stoję. Tutaj mamy już wszystko, ten gruz zatopiony. I teraz tam, gdzie jest tutaj, w ogóle teraz jak Marcin przyjedzie, to tutaj będziemy też kopać. O, tutaj będziemy tą całą, całą długość, o tutaj też kopać. Tylko musimy właśnie poczekać, jak Marcin zjedzie, bo musimy tą rurę tutaj, bo to jest Kairos, tutaj ta siwa taka rura, co idzie, to ona jest kanalizacyjna i my chcemy ją właśnie wymienić na tą czerwoną. Czerwoną, pomarańczową, czy w każdym razie tą taką twardszą. I wtedy tutaj też będzie właśnie kopane i ten resztkę gruzu tego będzie tutaj przesypywana, a to stąd ta ziemia będzie szła na tamtą górę, co tutaj została stworzona. Kairos! Kairos!
Kota widzi i szaleje. No i ta później, ta później sterta czarnoziemu będzie e, rozłożona tutaj po tej całej długości ogrodu, bo będzie tak podniesiony teren. Dużo będzie podniesiony teren, bo sami widzicie, gdzie jest okno te tarasowe, to tak będzie właśnie taras tutaj szedł. A jeszcze wam pokażę, co się z tyłu dzieje. Dobra, idziemy. Trochę mi piachu wpadło w moje laczki. O. A tutaj, jak zakopaliśmy już tamtą stronę, to zaczynamy tutaj odkopywanie tej. I też będziemy, właśnie nie wiem, czy będziemy w końcu pianować, czy będziemy styrodur ten, co kupiliśmy do, na tamtą stronę, ale na tamtej stronie, kurczę, strasznie było nierówno. A tutaj, tak jak patrzę, to jest zupełnie inaczej. Jest zupełnie inny ten fundament. Tutaj nie, ale tutaj on, on ładnie wygląda. No i tutaj będziemy jeszcze tutaj po tej całej długości, ale tu Marcin musi jeszcze młotem przyjechać skuć i wtedy dopiero będziemy kopać. No, także tak to u nas wygląda. Robota i robota ciągle. Nie ma tego odpoczynku. Ale no, chcielibyśmy to do zimy skończyć jednak. A ja ocieplić ten dom. Ale zobaczymy, jak to będzie. No i u nas dobiega już wieczór.
Ja będę ma...
Już mamy godzinę prawie dwudziestą. Więc się robi powoli ciemno.
Mama, mogę coś powiedzieć do kamerki?
No.
Ja będę mamie malowała paznokcie, ja błyszcząco.
No, także ja zbieram się do kąpania Antosia. E, zbieram się do kąpania Antosia i chciałabym może dzisiaj iść z Kajrosikiem, bo wczoraj nie byłam.
Wczoraj nie byłam. Także dzisiaj może bym poszła z Kajrosikiem, ale to wszystko zależy, jak mi Antoś zaśnie, bo tak jak w dzień pokazywałam wam, tak jak pokazywałam wam na filmiku, e, mieliśmy sobie zrobić drzemkę. Ja oczywiście tej drzemki nie zrobiłam, ale Antoś chyba dobre dwie godziny spał, więc nie wiem, jak mi teraz na wieczór zaśnie, na noc, ale wykąpię go, nakarmię go, więc może jakoś tam uda mi się do tej dwudziestej pierwszej, żeby on usnął i ja wtedy się przejdę z Kajrusikiem. Także cóż, żegnam się z wami dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne vlogi. I co? Do następnego.